Hej, witam was w kolejnym odcinku przygód Lary Croft. Gramy w grę Shadow of the Tomb Raider i robimy grobowiec o nazwie Wyjące jaskinie. Już w tym momencie będziemy ruszali z naszego punktu kontrolnego, a znajdujemy się teraz w ognisku, które nazywa się Ruiny Kuwak-Yaku i z tego miejsca będziemy podążać do grobowca. No i aby do niego dotrzeć, wystarczy, że od ogniska ruszymy na północny wschód i pod tym delikatnym ukosem będziemy się cały czas kierować. Tutaj mamy jakieś majańskie posągi, które udało nam się zdobyć już wcześniej, więc jeżeli wy jeszcze ich nie podnosiliście, to śmiało możecie to zrobić. No i my będziemy kierować się bezpośrednio do grobowca, omijając wszelkie jakieś inne rzeczy, ze względu na to, że my już je robiliśmy. No i mamy nasze charakterystyczne złote malowidła tutaj na czaszkach. Jest jedna i jest druga, więc oznacza to nasze wejście do grobowca. Są tu również kolejne, które symbolizują o tym, że się coraz to bliżej dostajemy. Tak jest. I mamy informację już o tym, że grobowiec wyzwań jest w pobliżu, a więc wystarczy, że przejdziemy tędy i już znajdujemy się w środku. Więc tutaj nie będziemy nawet czekali. Mamy... Aha, tutaj brak sprzętu jest, bo potrzebna jest wyciągarka do lin. Okej. Więc słyszymy już te podmuchy wiatru, które tutaj mają miejsce, więc na pewno to ma dotyczyć samej nazwy grobowca, w którym będziemy się teraz znajdować. Okej. Widzimy tu jakieś postacie, cienie, które się poruszają. Jakieś czworonożne istoty. Okej, mamy ścianę, po której również możemy zjechać w dół.
Tu chciałbym się rozejrzeć. Tak jest, mamy trochę materiałów, które warto zawsze mieć.
Ściany są porowate. Nafta pewnie przez nie przecieka.
Ale się przestraszyłem, nie będę mówił, że nie. Okej, mamy kolejnego wilczka. Tu warto przygotować sobie broń, gdyż tak jest, już
Nadchodzą.
słyszymy te lisy. Lisy, wilki bardziej, takie pół na pół istoty. Okej. Tutaj nie będę się z nimi bawił, po prostu ja właśnie tak jak widzicie. Okej. Kolejny raz nas zaatakuje bardzo groźnie. No ale wychodzimy bez szwanku. Dobra, tutaj nie było ich aż tak dużo, jakbym się spodziewał. Okej, pozbieramy z nich wszystkie materiały. Już będziemy ruszali dalej. Podczepiamy linę. Możemy wspinać się na górę nad ogniem. Ciekawa informacja to jest taka, że ta lina powinna teoretycznie się przypalić tutaj. No ale jakoś daje radę.
Starszyzna wioski nas okłamała. Pod ziemią nie ma żadnej bestii. Wycie, które słyszymy, to wiatr dmący w niewielkich jaskiniach wychodzących na powierzchnię. Zbyt długo wykorzystywali strach, by trzymać nas w garści. Kiedy wydostanę się z tej piekielnej łaźni, cisnę im ich kłamstwa pod nogi.
Okej, więc no, tak jak tutaj już wcześniej było wspomniane, jeżeli chodzi o te właśnie wycie, no to nic innego jak tylko wiatr w jaskiniach. Mamy ognisko w tym grobowcu, więc wiemy, że już jesteśmy coraz to bliżej. No i możemy widzieć właśnie ten wiatr tutaj, który próbuje zepchnąć Larę. Nawet mu się to udało, okej. Więc musimy chyba troszeczkę bardziej skupić się nad tym przejściem. Jednak nie. Więc będziemy musieli zrobić to w ten sposób. Zamiast po belce po prostu wskoczymy.
Xolotl. Bóg śmierci. Muszę się tam dostać.
Okej, a więc z tej oto pozycji będziemy próbowali przedostać się do naszej nowej tajemniczej umiejętności. Jak widzimy, na drodze mamy płomienie i po prostu przez nie nie będziemy mogli przejść, bo po drugiej stronie jest nasza płaskorzeźba. A więc spróbujmy ugasić płomienie. Sprawdźmy, tutaj mamy dźwignię pierwszą. Sprawdźmy, co się dokładnie stanie, jak ją ruszymy.
Tędy mogę przejść dalej.
Okej, więc widzimy, że właśnie otworzyło ono nam tutaj szczelinę, przez które wiatr dostaje się do środka. No i za jej pomocą, za pomocą tego właśnie, co tutaj się dzieje,
O cholera!
możemy przedostać się dalej, gdyż ta wahadło wprowadzone zostało w ruch. A więc my możemy udać się dalej. Mamy kolejne szczeliny, które otworzymy, które właśnie ugaszą nam ogień.
Teraz czyżby uderzyło? Tak jest. Możemy przedostać się już na drugą stronę. Oczywiście po drodze wyłączymy sobie jeszcze tylko to wycie z tej oto strony, z czego już nie potrzebujemy. Przynajmniej nie na ten moment. Więc zamknijmy nasze tutaj okno. Okay. Z tej strony możemy już się przedostać na drugą stronę. No natomiast tutaj jeszcze mamy ogień. I jego również będziemy musieli w jakiś sposób się pozbyć. No ale to już raczej kwestia tutaj naszej wprawy i doświadczenia związanego z tym grobowcem. Pozwoli nam to po prostu bezproblemowo raczej pokonać. A więc udało nam się otworzyć tutaj, połączyć je, znaczy się. Tu możemy udać się z powrotem.
A teraz muszę wprawić wahadło w ruch.
I jak udamy się z powrotem, no to tak jak Lara już powiedziała, otworzymy z powrotem okno, wahadło zacznie się przemieszczać, dzięki czemu przyciągnie nam tamte wszystkie belki i otworzy ostatnie dla nas okno. I wystarczy tylko w tym momencie zamknąć okno. Ruszymy tam z powrotem. Ugasimy ogień i to by było na tyle. Raczej, chociaż no jeszcze może coś się wydarzy w tym grobowcu. Więc idziemy po drugim. Ach, tu już jest po tej stronie nasze obciążenie, nasza dźwignia. Tak jak widzimy, Otworzyło nam się przejście, ogień został ugaszony, a my jesteśmy przy płaskorzeźbie. I umiejętność, którą tutaj poznajemy, na pewno nam się przyda, bo jest jak najbardziej unikalna, tak jak cała reszta. I jest nią płaszcz hurakana, która zmniejsza obrażenia otrzymywane od ognia i wybuchów.
Wiatr w końcu przestał wyć. Pora się stąd wynosić.
I w ten oto sposób, moi drodzy, grobowiec wyjący jaskinie został ukończony, a my możemy już spróbować wrócić do miejsca, z którego przyszliśmy. Okej, trochę wspinaczki nam pozostało i to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że uprości wam to pokonanie właśnie tego grobowca, ten film, ten materiał. Jeśli tak, to oczywiście możecie zostawić lajka. Wkrótce na kanale oczywiście pokażemy wam również resztę grobowców. Więc to jest tylko kwestia kilku odcinków. Jeżeli nie macie problemy jakieś w ogóle z grobowcem, z dostaniem się do miejsca, bądź coś jest dla was niejasne, napiszcie o tym w komentarzu. Postaram się jak najszybciej rozwiać wszelkie wątpliwości i pomóc wam z wszystkimi jakimiś napotkanymi problemami ewentualnymi. No i tu oczywiście mamy jeszcze kilka elementów wspinaczki.
Jesteśmy coraz bliżej wyjścia, już widzimy nawet przebijające się słońce do środka jaskini. Mamy nasze malowidła, które widzieliśmy na początku. Jesteśmy koło naszych warchlaków. Więc moi drodzy, to tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was już do kolejnego. Do usłyszenia. Hej!